Cześć, witaj w moim kolejnym filmie z gry Enshrouded. Dzisiaj pokażę Ci, gdzie jest ukryty kostur Księżycowego Nowego Roku. W tym celu przeniosę się do pradawnej iglicy Nizinnej Łąki i dolecę sobie na lotni do miasta Netherton. Jak w zadaniu nam piszą, kostur jest ukryty w piwnicy, w której wchodzi się od strony wody. Oczywiście wody tam żadnej nie widać, jest tylko lawa. No możemy przypuszczać, że zanim pojawiła się lawa, to była tam kiedyś woda. Może twórcy chcieli tak to nam przekazać. No wstyd się przyznać, ale naszukałem się tego kosturu naprawdę bardzo długo. Jeżeli ty też tak miałeś, to pokażę ci ukryte drzwi, które trzeba otworzyć, żeby go znaleźć. Jesteśmy w miasteczku Netherton. Pozbędziemy się tutaj wszelkich przeszkadzajek. Ok, jesteśmy na miejscu. Przeczytajmy jeszcze raz, jak brzmi zadanie. Kostur Księżycowego Nowego Roku. Świąteczny kostur Księżycowego Nowego Roku znajduje się w dużym domu w Netherton, w ukrytej piwnicy w pobliżu wody, do której wchodzi się od zewnątrz. No to jesteśmy w dużym domu, największym, jaki tutaj występuje. Idziemy sobie tutaj, schodzimy. No i piwnicy żadnej nie ma, jak widać. Natomiast są ukryte drzwi tutaj. Nie wiem, jakim cudem ich wcześniej nie zauważyłem, ale naszukałem się tutaj naprawdę długo. Sprawdziłem wszystkie te domki, sprawdziłem z każdej strony, gdzie tu jest jakaś piwnica. Aż w końcu znalazłem to. Tutaj mamy skrzynię i w niej oczywiście znajduje się kostur węża. Na górze tego budynku z kolei, w ramach ciekawostki powiem Ci, powinny być jakieś bloczki. Zaraz Ci pokażę, jak tam wejść. Tutaj już się świecą, tylko tutaj chyba nie wskoczymy. Przechodzi się tam tędy. Atakujemy tutaj, łapiemy się. Przyda się wytrych.
I tutaj mamy niedbale ciosany kamienny blok. W tym filmie to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli materiał okazał się przydatny, zostaw proszę łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych moich filmów. Dzięki i do zobaczenia.